Przed kancelarią premiera doszło do interwencji służb z powodu kobiety, która chciała spotkać się z Donaldem Tuskiem. Miała przy sobie kanister z benzyną i zapalniczkę, co wzbudziło obawy o bezpieczeństwo. Po odmowie spotkania z premierem, który przebywał poza Polską, kobieta usiadła na ławce przed budynkiem. Służby, w tym policja, straż pożarna i pogotowie, szybko zareagowały, blokując część wejść do kancelarii. Rzecznik Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Jacek Dobrzyński poinformował, że kobieta była pod obserwacją i otrzymała niezbędną pomoc. Sytuacja została opanowana bez konieczności ewakuacji, a ruch na chodniku przywrócono przed godziną jedenastą. Motywy działania kobiety pozostają nieznane. Biuro Prasowe Rządu czeka na oficjalne stanowisko Służby Ochrony Państwa.
Kontrowersyjne słowa prezydenta Andrzeja Dudy o wieszaniu za zdradę wywołały falę komentarzy w mediach społecznościowych. W wywiadzie dla Otwartej Konserwy, Nowego Ładu i Klubu Jagiellońskiego prezydent krytykował część środowiska sędziowskiego, sugerując potrzebę resetu w wymiarze sprawiedliwości. Wypowiedź Dudy, przytaczająca brutalne słowa o zdradzie, spotkała się z ostrą reakcją. Ekonomista Rafał Mundry określił ją jako niebezpieczną i nieodpowiedzialną zabawę, a publicysta Przemysław Szubartowicz zauważył, że gdyby podobne słowa padły z ust Donalda Tuska, wywołałyby ogromne oburzenie. Europoseł Dariusz Joński zasugerował, że takie wypowiedzi mogą prowadzić do eskalacji konfliktu wewnętrznego. Wypowiedzi te podkreślają napiętą atmosferę polityczną w Polsce.
Donald Trump, prezydent Stanów Zjednoczonych, zmienia swoje podejście do Władimira Putina, krytykując jego działania i zapowiadając wsparcie dla Ukrainy poprzez dostawy broni defensywnej. Trump wyraził rozczarowanie brakiem postępów w rozmowach z rosyjskim przywódcą, co skłoniło go do bardziej zdecydowanego działania. Politolog Nedim Usejnow zauważa, że Trump stracił cierpliwość do Putina i bardziej zaufał proukraińskim doradcom z Partii Republikańskiej. W odpowiedzi na te zmiany prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski zintensyfikował kontakty z Waszyngtonem, dążąc do szybkiej realizacji obietnic Trumpa. Jednakże były wojskowy Piotr Lewandowski krytykuje brak konsekwencji w dostawach broni, co utrudnia Ukrainie planowanie działań bojowych. Zamieszanie w administracji Trumpa potęguje fakt, że sekretarz obrony Pete Hegseth samodzielnie wstrzymał dostawy broni, co wymagało późniejszych wyjaśnień. Trump zapowiada dalsze działania, które mogą obejmować nowe sankcje wobec Rosji. Czy można ufać, że Trump dotrzyma obietnic wobec Ukrainy?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.